Witajcie kochani. Dawno mnie nie było, więc yy, nagram dla Was filmik, ale dzisiaj ambitnie nie będzie, ponieważ ja czuję się nieambitnie. Znowu dopadła mnie derealizacja, a to jest najlepszy dowód na to, że było wszystkiego za dużo. Zawsze zapominam w którymś momencie, jak jest lepiej, o tym, że człowiek z chadem może zwyczajnie mniej. Kiedy człowiek jest w hipomanii, no to jest oczywiste, że bierze na siebie dużo rzeczy, za dużo i kiedy tego jest pff, tyle, no to potem przychodzi depresja i jest takie ała, ała, niczego nie zrobię, ała, ała, nic nie mogę. No ale jeśli człowiek jest teoretycznie w remisji, no to bierze rzeczy do zrobienia, takie normalne, jakie biorą na siebie ludzie, czyli na przykład idzie do pracy na etat, no bo przecież czuje się już normalnie i może pójść. Albo decyduje się na przykład na rozwijanie swojej działalności w jakiś sposób. Próbuje działać w jakichś organizacjach. No, różnych rzeczy ludzie się podejmują, takich samych rzeczy, jakich podejmują się ludzie bez chadu, tak po prostu ludzie. No i nagle okazuje się, że jednak jest tego za dużo. I przychodzi klops. Nawet w przypadku normalnego życia w którymś momencie przychodzi klops. I tak jak moja psia psi, która czuła się już w miarę dobrze, poszła do pracy na etat, pracowała, wszystko było w porządku, była trochę przemęczona. Ja tak delikatnie jej mówiłam, że się o nią martwię, bo to przemęczenie może doprowadzić do problemu. No i doprowadziło. No ale, że tak powiem, hmm, jeśli chodzi o dobre rady, to również szewc bez butów chodzi, bo ja, żeby pomagać innym, rozwiązywać ich problemy, to jestem pierwsza i nawet feedback jest taki, że wychodzi mi to dobrze. No ale żeby pomóc sobie, to już jest trudniej. Więc kiedy udzielam dobrych rad innym, nie oznacza, że sama się do nich stosuję. Fajnie by było, gdyby tak było. No i oczywiście yy, działam w fundacji, staram się dbać trochę o marketing, yy, robię dużo zapleczowych rzeczy, oprócz tego przyjmuję ludzi na coaching, no jakby trochę się dzieje, ale tak naprawdę nie aż tak bardzo dużo, no ale się dzieje. No i nagle okazuje się, że tego po prostu jest za dużo. Tak na co dzień tego jest za dużo. I patrząc na to logicznie, tego naprawdę jest dużo. Ale myślę, że taka normalna osoba by dała radę. A ja po prostu czułam, jak to się na mnie, wiecie, tak Nakłada, nakłada, nawarstwia, nawarstwia. No i w którymś momencie mnie przytłoczyło zwyczajnie. No i było źle, chciało mi się płakać, miałam wrażenie, że zaraz zwymiotuję. I jakby naprawdę było fatalnie i nagle zrobiło się, przestało być fatalnie. Zaczęło być, ja jestem tutaj, a to, co się wydarza, jest tam. I przepięknie nic nie czuję. Nie bardzo mam siłę na robienie czegokolwiek ambitnego. Na przykład wymyślanie tematu na filmik mnie przerasta. Ale tak ogólnie jestem sobie, wszystko jest okej, nawet poszłam dzisiaj do fryzjera. Nawet przez moment, ponieważ ta fryzura mi się bardzo podoba, yy, uśmiechnęłam się sama do siebie. Selfie sobie zrobiłam. Wyglądam na nim jak każdy normalny człowiek. I nikt nie wie, że tam przede mną jest pustka, rozpościera się taka płaszczyzna duża, tak jak taka, nie wiem, łąka bezkresna. I tam na końcu wydarzają się jakieś rzeczy. Jestem wdzięczna za ten stan, bo jakkolwiek nie pozwala on doświadczać życia i nie jest stanem pożądanym, to jest lepszy niż ból. Przynajmniej ja go wolę, chociaż y, też mam klientkę, która mówi, że preferuje ból niż poczucie pustki. Że tak powiem, tutaj to kwestia indywidualna. Natomiast yy, no, w tym momencie jest wyłączka. Jak mówię do Was, a jednocześnie mam poczucie, że tak trochę jakby to się dzieje obok mnie. No, także o derealizacji jako takiej Wam już opowiadałam ileś razy, mówiąc zresztą, że nie jest to takie dla mnie najgorsze. Dotykam rzeczy, żeby wiedzieć, że one tam są, ale poczułam ulgę. Tyle, że wiem, że to jest taka, wiecie, niespoko ulga. No bo tak w sumie nie powinno być. No, to tyle na dzisiaj. Chyba nic więcej mądrego nie wymyślę. To taki update po prostu, co u mnie. Yy, trzymajcie się, postaram się coś wrzucić niebawem. Pa, pa!